Program powstał we współpracy z Mini Cooper SE.
Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego programu Technicznie Rzecz Biorąc, a dzisiaj technicznie rzecz biorąc będziemy poruszać temat elektromobilności. Rozmawialiśmy na temat napędów elektrycznych, na temat zielonej rewolucji, w którą wpisana jest elektromobilność. I dzisiaj ten temat kontynuujemy. Moim gościem jest Rafał Znyk, General Director Mini Polska. I od razu pytanie o Was najpierw, dlatego bo Mini nie kojarzyło się do tej pory z marką, która stawiała na elektromobilność. Wiem, że się to zmieniło. Wypuściliście pierwszy model waszego pojazdu w pełni elektrycznej. Teraz moje pytanie, czy to jest najlepszy czas na to, żeby postawić na elektromobilność? Czy to jest przypadek, że akurat teraz?
To jest bardzo dobry czas.
Mhm.
Obserwujemy już od kilku lat bardzo szybki rozwój elektromobilności w Polsce i patrząc kilka lat wstecz do 2019 roku mieliśmy wtedy raptem 1000 ładowarek ogólnie dostępnych.
Mhm.
Dzisiaj mamy ich około 2,5 tysiąca. Tak więc ten rozwój jest bardzo szybki. Podobnie jest, jeżeli chodzi o ilość dostarczanych samochodów, to jest rok do roku 100% wzrost na rynku.
Chociaż cały czas mówimy o niedoborze infrastruktury szybkiego ładowania pojazdów elektrycznych.
To prawda, jak popatrzymy na kraje Europy Zachodniej, no to ilość tych ładowarek jest zdecydowanie większa. No, w Polsce, jeżeli mówimy o ładowarkach ogólnie dostępnych, to tych najszybszych między 25 kW do 350 kW, mówiąc tak technicznie, mamy raptem około 700. Tych między 11 a 22 kW mamy około 1700. Tak więc cały czas ilość tych ładowarek jest niewystarczająca, ale bardzo się cieszę, że przybywa bardzo szybko, ponieważ samochodów elektrycznych będzie przybywać. Program Mój Elektryk nam na pewno w tym pomaga, gdzie Mini świetnie się wpisuje w tym programie. Dlatego dalszy rozwój to jest niezaprzeczalny element i dalszy rozwój to jest tylko kwestia czasu.
No tak, ale Mini do tej pory kojarzyło się głównie z pojazdami miejskimi.
Mhm.
Czy jakby postawienie na elektromobilność coś w tym obszarze zmienia?
Na chwilę obecną w Polsce elektromobilność jeszcze jest tematem miejskim, ze względu na infrastrukturę, ponieważ gro ładowarek jest dostępna w dużych miastach. Natomiast tak, Mini kojarzy się z miastem, Mini ma samochody miejskie i kompaktowe, natomiast no, jest to doskonałe, doskonałe połączenie, ponieważ w mieście najczęściej stoimy w korkach. No, dużo lepiej stać w korku w samochodzie elektrycznym, który nie smrodzi, możemy, jak już ruszymy, jedziemy bezszelestnie, ale dbając o środowisko, bo też bezemisyjnie. Natomiast na pewno każdy z nas, kto stoi w korku rano czy po południu, wzdłuż buspasu, marzy o tym, żeby mieć samochód elektryczny i wyminąć, wyprzedzić wszystkich buspasem i zdążyć do domu dużo szybciej, albo wjechać do centrum miasta, czy na rynek Starego Miasta, co dla elektryków dzisiaj jest możliwe.
Zadam pytanie, które ostatnio zadał mi ktoś na konferencji. Ja je powtórzę, bo uznałem, że ono powinno gdzieś wybrzmieć w przestrzeni publicznej dużo głośniej niż tylko jakaś tam przestrzeń, i nie jakaś tam, ale przestrzeń konferencyjna. Czy to nie jest tak, że my z tą elektromobilnością trochę przesadzamy? Zaraz wytłumaczę, o co chodzi. Jeżeli sobie spojrzymy na baterie te jonowo-litowe, które są o stałym elektrolicie, które są jeszcze wykorzystywane w pojazdach elektrycznych, to ich wydolność mniej więcej wpisuje się w taki model. Bateria, która waży 100 kg, to jest 100 km zasięgu, czyli 300-kilogramowa bateria wystarczy do 300 km zasięgu. Nie mamy sieci szybkiego ładowania owych pojazdów za dużo, co oznacza, że jeżeli robię na przykład zakupy i parkuję taki mini w supermarkecie, mam pół godziny albo godzinę na naładowanie, to to wystarcza do przejechania takim samochodem 60, 70, 80 kilometrów. No może się mylę.
Przede wszystkim 80% naładowania baterii w samochodzie elektrycznym pozwoli nam na przejechanie zdecydowanie więcej niż 50-60 km.
Mhm.
Możemy to zrobić, tak jak właśnie powiedziałeś, możemy to zrobić w pół godziny. Jeżeli mamy ładowarkę DC, czyli tą powiedzmy najmocniejszą, wystarczy zjeść ciastko i napić się kawy i mamy samochód naładowany na kolejne 150-300 km w zależności od samochodu.
Mhm.
Natomiast rozwój infrastruktury jest tak duży, tak szybko ilość ładowarek w Polsce się zwiększa, że to jest w kwestii najbliższych lat naprawdę dostępność ładowania będzie bardzo popularna. Dodatkowo ilość montowanych paneli fotowoltaicznych w polskich domach cały czas idzie do przodu. Ilość farm wiatrowych, farm słonecznych, to wszystko powoduje, że ten trend będzie się rozwijał i ilość samochodów elektrycznych w Polsce będzie rosła zdecydowanie. W przypadku ładowania na przykład w domu czy z ładowarki nieco wolniejszej jest to około 3-3,5 godziny. Natomiast szybkie ładowanie jest coraz bardziej popularne, bo tych ładowarek DC zdecydowanie, ilość tych ładowarek zdecydowanie rośnie. Natomiast co chcę powiedzieć, my zrobiliśmy taki wywiad, taką ankietę wśród naszych klientów BMW Group i zapytaliśmy, gdzie ładują swoje samochody elektryczne i hybrydowe typu plug-in.
Mhm. Mhm.
80% tych klientów powiedziało, że ładuje te samochody w domu.
Mhm.
Czyli większość z nich to są właściciele odrębnych posesji.
Duża część z nich to są właściciele odrębnych posesji, którzy posiadają fotowoltaikę.
Duża część z nich. Tak.
I tak, jeżeli mamy fotowoltaikę, to wiadomo, możemy te samochody oczywiście w zależności od tego, jak sobie to ustawimy, ładować praktycznie za darmo.
Mhm.
Natomiast czy jest to trend tymczasowy? Uważam, że nie, ponieważ wiemy, jakie dzisiaj są koszty paliwa, benzyny, ropy.
Mhm.
Jeżeli weźmiemy dla przykładu Mini, taki Cooper S, czyli szybki samochód, szybki miejski samochód, który ma około 180 koni. Weźmiemy jego średnie spalanie plus dzisiejszą cenę paliwa, koszt przejechania 100 km to jest około 50 zł. 50-60 zł. Natomiast jeżeli weźmiemy samochód elektryczny Mini Cooper SE, który też ma 180 koni, 184 dokładnie, ma bardzo podobne parametry, taką samą ilość miejsca w środku, to jest bardzo ważne. Nie mamy mniejszego bagażnika, nie mamy mniejszej ilości dla pasażerów. Zakładając, że prąd to jest 60-70 groszy, oczywiście to w każdej sytuacji może być inaczej. Średnie spalanie między 15 a 16 kWh na 100 km, no to wychodzi nam 9-10 zł. To jeżeli tankujemy prąd z sieci ogólnodostępnej za 10 zł versus 50 zł samochód.
Czyli za 150 zł bylibyśmy w stanie dojechać do Rzymu.
Musielibyśmy sprawdzić, nie wiem, czy ktoś próbował, na pewno tacy śmiałkowie byli.
Jak wygląda czas ładowania w takim razie waszego samochodu?
Czas ładowania.
Przy baterii, przy infrastrukturze szybkiej i klasycznej.
Przy infrastrukturze klasycznej, bo tutaj też nie możemy zapominać, że taki samochód możemy naładować zarówno z gniazdka domowego, z wallboxa, który oferujemy naszym klientom, czy z ładowarek, które są ogólnie dostępne między 11 a 22 kW.
Mhm. Tak. Mhm.
I tam ten czas to jest około 3,5 godziny, od 0 do 100%, tak?
Mhm.
Czyli powiedzmy zakupy w jakiejś galerii handlowej.
Takie dłuższe.
Takie dłuższe, w zależności od tego, jak dużo spożywczych zakupów musimy zrobić.
<laughs> Bo moje trwają trochę krócej.
Ok. Natomiast jeżeli mamy ładowarkę DC, których jest niestety mniej, ale ich ilość wzrasta, jest to od 0 do 80%, czyli to tak naprawdę co potrzebujemy, to jest 30 minut, czyli kawa i ciastko.
Tak. Mhm.
I jedziemy dalej. Tak więc to nie jest coś nieosiągalnego.
Co w tym waszym nowym modelu jest innego niż pozostałych, jeżeli chodzi o wyposażenie samochodu?
Jeżeli chodzi o wyposażenie, ja się bardzo cieszę, że grupa BMW zdecydowała się właśnie na stworzenie samochodu elektrycznego na bazie klasycznego hatcha, ponieważ jest to nasz sztandarowy model, który jest ikoną.
Mhm.
Natomiast ten samochód, jak już powiedziałem, on się nie zmienił, jeżeli chodzi o ilość miejsca. Tak? Nie musimy zmniejszać bagażnika ze względu na dodatkową baterię. Nie musimy podnosić kanapy na przykład, żeby było tyle samo, żeby umieścić baterię pod spodem. Jest to samochód, który daje nam frajdę z jazdy taką jak każdy Mini, ale jeździmy nim bezemisyjnie i bezszelestnie.
I rozumiem, że to jest samochód, który zachował swój miejski charakter, żeby to wybrzmiało, bo mamy też wśród naszych widzów fanów motoryzacji, więc nie zmieniacie polityki, modelu zarządzania marką Mini. To ma być cały czas marka dedykowana przestrzeni miejskiej.
Tak, przestrzeni miejskiej, jeżeli chodzi o nasze samochody typu Mini Hatch, natomiast oczywiście w naszym portfolio mamy samochody, które są samochodami większymi, kompaktowymi, które doskonale nadają się dla rodziny, żeby wyjechać poza miasto. Natomiast jeżeli mówimy o samochodzie stricte elektrycznym, tak, jest to auto stuprocentowo miejskie. I dodam tutaj jeszcze, że Mini idzie krok dalej. Mini chce już za parę lat, bo w 2030 roku być marką w pełni elektryczną. Co to znaczy? To znaczy w każdym naszym modelu, nieważne czy to będzie kompaktowy kombi, czy SUV, czy hatch, będzie miało samochód elektryczny. I to już w perspektywie 8 lat.
Nie boicie się tego, że wzrost cen energii spowoduje, że jednak konsumenci, mówicie, że chcecie być marką w pełni elektryczną, więc to pytanie jest jakby zasadne, że wraz z wzrostem cen energii będzie spadało zainteresowanie samochodami elektrycznymi jednak. Nie każdy ma fotowoltaikę. Jeżeli chcecie tak silnie postawić na elektromobilność, to znaczy, że musicie otworzyć się również na tych klientów, którzy mieszkają, nie wiem, w kamienicy, w centrum miasta, będą ładować na stacjach benzynowych czy właśnie w galeriach.
To prawda, jeżeli wzrastają ceny energii, to też wzrastają ceny paliwa, co widzimy.
No i tak porażająco bym powiedział. Mhm.
Więc cena mobilności wciąż będzie rosła, jeżeli tak to będzie wyglądało.
Mhm.
Natomiast zwróćmy uwagę na to, o czym mówiliśmy wcześniej. Poruszanie się samochodem spalinowym jest pięciokrotnie droższe od samochodu elektrycznego.
Tak.
Tak, nawet jeżeli ta dysproporcja będzie się zmniejszać, no to wciąż ona zostanie i poruszanie się samochodem elektrycznym będzie tańsze. A poza tym, w związku z tym, że 80% naszych klientów ładuje samochód w domu, to ta fotowoltaika ma rację bytu.
Przyzwyczajeni jesteśmy już w samochodach paliwowych do reparacji, do części, które z siłą rzeczy się eksploatują i są wymieniane. Jak to wygląda w samochodach elektrycznych? Czyli jak wygląda koszt eksploatacji w ogóle pojazdu elektrycznego dzisiaj?
Poza tym, że oczywiście nie wylewamy paliwa, to ja wszystkim zawsze tłumaczę, że żebyśmy sobie wyobrazili samochód, jeżeli chodzi o obsługę posprzedażną, robimy wszystko standardowo.
Mhm.
Natomiast tak jakbyśmy nie mieli silnika. Nie mamy wymiany oleju, przeglądu silnika. Tak więc jest to o tyle o tyle łatwiejsze i o tyle łatwiej funkcjonować z takim samochodem elektrycznym, ponieważ nie musimy dokonywać tych wszystkich serwisów, napraw, które są związane z silnikiem, a wiemy, że jednak to jest bardzo, bardzo duża część. Dla przykładu mogę powiedzieć, że utrzymanie, takie standardowe utrzymanie Mini Cooper SE, czyli samochodu elektrycznego rocznie w serwisie, to jest około 500 zł.
Mhm.
Mówimy o standardowych przeglądach, czyli w perspektywie 4 lat jest to raptem 2000 zł, gdzie w przypadku samochodu spalinowego jest to praktycznie jednorazowy koszt przeglądu.
Zawsze zastanawiałem się, dlaczego takie marki jak wasza, wasza marka zaczęła taką być, czyli stawiają na elektromobilność, nie reklamuje swoich pojazdów takimi hasłami jak buspas, jak darmowe car parkingi w coraz większej ilości miast europejskich i polskich, czyli ulgi związane z eksploatacją pojazdu elektrycznego. Z czego to wynika, że nigdy nie jest to gdzieś bardzo, bardzo wysoko wniesione? Przecież dla mnie w Warszawie jednym z głównych atutów jeżdżenia, takich biznesowych atutów oczywiście, jeżdżenia samochodem elektrycznym jest możliwość parkowania w bardzo dużej ilości miejsc nieodpłatnego.
Tak, jest to bardzo istotny element i
Ale jednak nie podkreślacie tego. Ja też przed programem zapoznałem się z informacją, jak komunikujecie mini elektryczne i kompletnie nigdzie na ten temat nie znalazłem informacji.
Tak, komunikujemy mini elektryczne, nie używając wyjątkowości faktycznie buspasów czy poruszania się w centrum.
Tych atrybutów. Mhm.
Natomiast, tak jak już powiedziałem, elektromobilność w Polsce jest wciąż w takiej fazie rozwoju. Cały czas się wszyscy uczymy tej elektromobilności i samochodów elektrycznych, bo tak jak powiedziałem jeszcze kilka lat temu, to tych samochodów było naprawdę kilka tysięcy, a ładowarek kilkaset.
Mhm.
Tak więc wszyscy się uczymy i mogę tutaj powiedzieć, że program Mój Elektryk, dofinansowanie do samochodu, gdzie w niektórych samochodach jest to nawet kilkanaście procent wartości, buspasy, czy poruszanie się w strefie płatnego parkowania za darmo i dużo łatwiej, na pewno pomoże nam w rozwoju elektromobilności. Natomiast czy to będzie kluczowy element, jeżeli chodzi o komunikację tego do klienta, to jeszcze zdecydowanie za wcześnie. Natomiast ja się bardzo cieszę, że tego typu działania i infrastruktura pomaga w promowaniu elektromobilności.
Jak wygląda dzisiaj trend cen samochodów elektrycznych? Mówimy o tym, że one są coraz droższe, coraz tańsze. Ten spadek miał być dużo, dużo większy niż jest dzisiaj, mam takie przekonanie. Wiemy, że w Stanach Zjednoczonych powstaje coraz więcej konkurencji dla Tesli. Jak to wygląda w Europie dzisiaj?
Ceny samochodów elektrycznych są niewiele wyższe od porównywalnych samochodów spalinowych. One są wyższe i ceny tych samochodów będą wciąż rosły ze względu na koszty produkcji.
Mhm.
Jednak technologia, która jest zawarta w samochodach elektrycznych, ciągły rozwój baterii i całej technologii powoduje, że te samochody będą niestety drożały.
Mhm.
Natomiast samochody elektryczne będą droższe.
Samochody elektryczne. Mhm.
Na dzień dzisiejszy jest to niewielka różnica względem samochodów spalinowych. Trend, który obserwujemy w Europie i na świecie, jest taki, że te samochody stają się nieco, nieco droższe. Natomiast tym bardziej istotne jest to, żeby promować, jak oszczędzamy środowisko, ale co bardzo istotne w tym elemencie, w tym miejscu, że poruszanie się tym samochodem jest dużo tańsze. Tak więc nawet przez to, że zapłacimy trochę więcej na początek, to ten koszt się zwróci bardzo szybko, jeżeli przejeżdżamy odpowiednią ilość kilometrów, ponieważ na dzień dzisiejszy przy naszych kalkulacjach jest to pięciokrotnie tańsze od poruszania się samochodem spalinowym, a w przypadku posiadania paneli fotowoltaicznych w domu jest to praktycznie darmowe.
Mhm. Na ten stały wzrost cen samochodów elektrycznych wpływ mają Chiny i surowce ziem rzadkich, zachwianie łańcuchów dostaw. To jest ten główny determinant dzisiaj wzrostu cen produkcyjnych.
Jeżeli chodzi o ceny i uwarunkowania globalne, to nie wiem, czy to jest właściwe miejsce i czas, żeby o tym mówić. Natomiast no, na pewno wiele elementów ma wpływ na wzrost cen.
To jeszcze zadam ostatnie pytanie. Jak wygląda rynek pojazdów używanych dzisiaj w Polsce? Bo część z naszych widzów może być zainteresowana tym obszarem.
Mhm.
Jak to wygląda?
W związku z tym, że ten rynek jest cały czas na etapie rozwoju, jeżeli chodzi o samochody elektryczne czy samochody typu plug-in, tych samochodów jest stosunkowo niewiele i rynek jest wciąż ograniczony. Natomiast utrzymanie tego samochodu finansowe na niewielkim poziomie na pewno będzie wpływał na to, że te samochody będą bardzo atrakcyjne na rynku wtórnym, czyli jako samochody używane.
Co byś chciał powiedzieć już na samo zakończenie naszym widzom, którzy podejmują dzisiaj, słuchaczom, którzy podejmują dzisiaj decyzję o zakupie samochodu, nie wierzą do końca w elektromobilność.
Mhm.
Jakbyś miał wybrać jedną rzecz, która ma ich przekonać, tak, stawiamy na elektromobilność, to co by to było?
Mhm. Mhm. Mhm.
Powiedzieliśmy dzisiaj o bardzo wielu różnych wartościach. Co dla ciebie byłoby tą najważniejszą?
Chciałbym, żeby każdy przeliczył sobie tak naprawdę koszty funkcjonowania z samochodem elektrycznym, żebyśmy sprawdzili, ile tak naprawdę przejeżdżamy kilometrów. Bo wielu z nas mówi, że to nie jest dla mnie, bo to jest za mały zasięg, bo infrastruktura. Tak naprawdę najczęściej klienci nasi, czy po mieście, czy wokół miasta, jeżdżą około 30 kilometrów. Zakładając zasięg samochodu elektrycznego, jakim jest Mini Cooper SE, jest to praktycznie na tydzień. Przez tydzień, a na pewno tydzień roboczy nie musielibyśmy ładować samochodu. Mamy pełną funkcjonalność samochodu miejskiego, gdzie mogą podróżować 4 osoby. Mamy dynamikę i frajdę z jazdy taką jak w spalinowym samochodzie. Nie zatruwamy środowiska, a jeździmy zdecydowanie taniej.
Bardzo dziękuję. Rafał Znyk, General Manager Mini Polska. Rozmawialiśmy o elektromobilności. Ja mam nadzieję, że do tych wszystkich argumentów dojdzie właśnie ten argument, że będzie podbijany coraz wyżej jednak tej ekologii, tego aspektu środowiskowego. A ja zapraszam Państwa do oglądania kolejnych odcinków naszego podcastu Technicznie Rzecz Biorąc. Onet, Komputer Świat, Spotify, YouTube, Apple Podcast, wszędzie tam, gdzie możemy docierać z treściami cyfrowymi. Do zobaczenia.
Program powstał we współpracy z Mini Cooper SE.